Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dziś zgodnie z obietnicą wybierzemy się w świat Kajka i Kokosza. Ale nie będzie to świat gier, nie będzie to świat tej gry, którą Wam właśnie pokazuję, czyli gry Kajko i Kokosz w krainie Borostworów, ale będzie to świat komiksu i tego, można by dziś powiedzieć, takiego uniwersum Kajka i Kokosza. Tutaj mi się gra w tle uruchamia, może będzie nam przygrywać jakaś muzyka, ale tak jak mówię, dziś będziemy rozmawiać o komiksach. Słuchajcie, no więc tutaj na stole leżą moje komiksy o Kajku i Kokoszu. Gdy postanowiłem nakręcić ten odcinek, poczytałem trochę o Kajku i Kokoszu, no i dowiedziałem się paru informacji, o których wcześniej nie wiedziałem. Komiks Kajko i Kokosz jest autorstwa Janusza Christy. Powstawał on w latach 1972 do 1990. Początkowe historie o Kajku i Kokoszu były drukowane w formie pasków w gazetach, ale zanim powstał komiks o Kajku i Kokoszu, był Kajko i Koko. Słuchajcie, mam tylko jedną historię o Kajku i Koko. Kajko i Koko powstawał już od roku 58. Najpierw występował sam Kajtek, Kajtek i Koko oczywiście. Potem dołączył do niego Koko. No i powstało podobno bardzo wiele, bardzo wiele historii związanych z tymi dwoma żeglarzami. Ja mam tylko jedną część, którą zakupiłem w dawnych czasach w kiosku Ruchu. I powiem wam, że wtedy mi się ta historia w ogóle nie spodobała, więc więcej historii spod znaku Kajtek i Koko nie mam. Natomiast bardzo przypadła mi do gustu historia Kajka i Kokosza. Tak sobie teraz poczytałem, to pierwsze jakby informacje, pierwsze historie o Kajku i Kokoszu zaczęły pojawiać się w roku 1972 w Wieczorze Wybrzeża. Co ciekawe, pierwsza historia pod tytułem Kajko i Kokosz to historia Złotego Pucharu. Wydana w dwóch zeszytach, potem już wydana w dwóch zeszytach, bo początkowo właśnie w tych paskach w gazecie pod tytułem Złote Prosie. I co ciekawe, w tym wydaniu pierwszym, czyli w tym wydaniu w gazecie, historia zaczyna się od Kajtka i Koka, którzy odnajdują to właśnie Złote Prosie, czyli ten puchar, który tu widzicie na wszystkich trzech komiksach. I potem historia przenosi się do ich przodków w średniowieczu i tam jest kontynuowana. Ja w dzieciństwie Oczywiście czytałem tą historię w całości, natomiast miałem tylko ten komiks. Jest to komiks, część drugą. Część pierwszą czytałem tam gdzieś u moich kuzynów, ale nie posiadałem. Jak widzicie, komiks jest czarno-biały, wydany na takich żółtych stronach. I ta moja część druga tego Złotego Pucharu pochodzi, jest to wydanie drugie z roku 88. Krajowa Agencja Wydawnicza i prasa Książka Ruch. Właśnie w kiosku Ruchu kupiłem tą część. Nie mogłem nigdy dostać części pierwszej. Tą część posiadali moi kuzyni, do których często jeździłem i tam poznawałem historię Kajka i Kokosza. Natomiast teraz właśnie po obejrzeniu odcinka Penczarda odszukałem na Allegro w starym wydaniu, co ciekawe nawet w pierwszym wydaniu, obie części Złotego Pucharu zakupiłem nawet w całkiem niskiej cenie i właśnie sobie niedawno przeczytałem. Jest to, tak jak mówię, wydanie pierwsze, Krajowa Agencja Wydawnicza, również rok 1000, czy to będzie widać tutaj? Nie, tutaj chyba gdzieś wyżej. 1985. Są to pierwsze Christa właśnie od, tutaj mamy, co ciekawe, nazwisko autora jako Janusz Chrysta. Ta historia powstała jako pierwsza, ale w formie komiksu nie została wydana jako pierwsza, bo w formie takiej zeszytu komiksowego to Szkoła Latania była pierwsza. Świetna historia, Złoty Puchar, tak jak mówię, drugi tom przeczytałem wiele razy. Pierwszy tom, no też czytałem, ale to tak chyba z raz, może z dwa w dzieciństwie. Po Złotym Pucharze powstał również W Wieczorze Wybrzeża w formie pasków, szranki i konkursy. Ta seria, ten znowu dwualbumowy komiks, czytałem kiedyś w dzieciństwie, ale chyba tylko raz u mojego kuzyna. Nie miałem tych komiksów nigdy i też zakupiłem je ostatnio. Jest to wydanie drugie, trochę brzydsze od tego pierwszego, trochę też w gorszym stanie, ale mimo wszystko niezłe. Pamiętam, że chciałem mieć ten komiks zawsze w dzieciństwie, no ale wtedy nie można było sobie tego tak łatwo kupić, więc go nie miałem, mówię, czytałem go może z raz. Pierwsza część ma aż 60 stron, druga 40, więc w sumie 100 stron. Jeśli chodzi o te pierwsze komiksy wydawane w formie pasków w gazecie, wyczytałem taką ciekawostkę, że Janusz Christa nie miał z góry zaplanowanej całej historii, tylko pod wpływem listów od widzów, pod wpływem nowych pomysłów, które mu się zradzały, bo te serie powstawały dość długo. Złoty Puchar w latach 1972-73, Szranki i konkursy 73-74, więc dopisywał, wymyślał na poczekaniu. No i to sprawiało, że te historie były takie no dłuższe. Po tych dwóch historiach powstała trzecia, znowu dwukomiksowa, tylko że komiksy miały różne tytuły, ale mówiły o tej samej historii. Pierwsza część to Woje Mirmiła i druga część to Rozprawa z Daniechem. Te komiksy miałem w dzieciństwie, jak widzicie, są w stanie, w jakim są, bo szczególnie Rozprawę z Daniechem czytałem wiele, wiele razy. Woje Mirmiła początkowo były nie moje, ale potem udało mi się jakoś wysępić od mojego kuzyna i całą tą historię czytałem wielokrotnie. Ten komiks mam już kolorowy, tak? Czyli on jest już kolorowy. Dwie pierwsze części są czarno-białe, można powiedzieć, natomiast tu już pojawiają się rysunki kolorowe. Rozprawa z Daniechem pojawiła się, Woje Mirmiła i rozprawa z Daniechem w latach 74-75, również w Wieczorze Wybrzeża. No i słuchajcie, następną częścią, która powstała, była Szkoła Latania. I myślę, że to był pierwszy komiks o Kajku i Kokoszu, jaki przeczytałem. Ponieważ należał on do mojego kuzyna, u którego często bywałem. Miałem w zasadzie dwóch starszych kuzynów. Jeden miał tych komiksów bardzo dużo, ale traktował je jako taki swój skarb, <laughs> można powiedzieć, i ciężko było u niego od niego coś uzyskać. Szczególnie, że ja byłem takim gówniarzem młodszym, który czasem coś mógł zepsuć, tak, więc się trochę tego bał, mając pewnie w pamięci, co wyczyniałem, jak byłem takim pięciolatkiem. Oczywiście komiksy czytałem, jak już byłem trochę starszy, no ale on pewnie to dobrze pamiętał. I ta Szkoła Latania została... To jest pierwszy komiks z cyklu Kajko i Kokosz, który został wydany w formie zeszytu komiksowego. Oczywiście najpierw ukazał się również w formie pasków, ale został potem wydany jako pierwszy w formie zeszytu. I jest to pierwsza część, można powiedzieć, taka składająca się z jednego tylko zeszytu. No i słuchajcie, to są moje stare komiksy, czyli te komiksy, które pochodzą tam gdzieś z lat 80. Mówię, dwie serie zakupiłem sobie teraz, ale po przeczytaniu tych komiksów, które tu widzicie na stole, może tam jeszcze jakiegoś innego, ale dokładnie tego nie pamiętam, długo, długo nie zajmowałem się Kajkiem i Kokoszem. Kajtek i Koko też mnie nie wciągał.
No więc gdzieś te stare komiksy sobie leżały, ale nowych już nie miałem. W roku 2003 wydawnictwo Egmont postanowiło wznowić całą serię o Kajku i Kokoszu. Ja wtedy wpadłem na taki plan, że sobie uzupełnię tą kolekcję. To znaczy do tych moich starych wydań dokupię pozostałe części. No jak tu widzicie, na stole mam 7 zeszytów z tego wydania, właśnie z tego okresu 2003-2004. A więc no, kolejne komiksy na wczasach, Zamach na Milusia, Wielki Turniej, Cudowny Lek, Festiwal Czarownic, Dzień Śmiechały i Mirmił w opałach. Są to wszystko historie jednozeszytowe, bardzo ładnie wydane, z odnowionymi cyfrowo podobno grafikami na takim kredowym papierze. Wtedy w roku 2002, 2003, 2004 taki komiks kosztował, jak widzicie, 12,90. No i ja je kupowałem, ale w pewnym momencie stało się coś, co sprawiło, że nie zbudowałem tej kolekcji do końca. Mianowicie, gdy zaczęły się pojawiać w Empiku, bo głównie wtedy byłem na studiach w Krakowie, więc głównie w Empiku oglądałem te komiksy, te komiksy dwuczęściowe, czyli takie jak na przykład Woje Mirmiła, Rozprawa z Daniechem, to panowie cwaniaki z wydawnictwa Egmont zaczęli te dwuczęściowe komiksy wydawać w trzech zeszytach. Tak? Czyli jeżeli się tutaj popatrzycie na przykład na taki Dzień Śmiechały, to mamy zwykle, jeżeli rysunki są mniejsze, to 3 na stronie, jeżeli są większe, 2 na stronie. Natomiast oni potem tak śmiesznie zaczęli wydawać, że te komiksy wszystkie miały dwa rysunki, czyli nawet jak były takie małe rysunki, to i tak były dwa na stronie. Co sprawiło, że na przykład tą historię Woje Mirmiła, Rozprawa z Daniechem podzielili na 3 zeszyty. Tak samo zrobili ze Złotym Pucharem i z komiksem Szranki i Konkursy. I wtedy uznałem, że ja się tak bawił nie będę i przestałem kupować te komiksy i o nich bardzo, na bardzo, bardzo długo zapomniałem. Oczywiście wszystkie te historie, które tutaj mamy, przeczytałem, może nawet po kilka razy. Nie mam aż takich pięknych wspomnień jak Pęczar na przykład z Wielkim Turniejem, ale no pamiętam, że bardzo, bardzo lubiłem ten komiks. No i teraz chyba dokończę to, co miałem zrobić kiedyś, te nawet już w tej chwili będzie 14 lat temu, i dokupię brakujące zeszyty, ponieważ brakuje mi Kajka i Kokosza w Krainie Borostworów. Puściłem wam początek gry na Amidze. W zasadzie taką czołówkę, intro tam minęło, więc nie widzieliście, ale melodyjka była słychać. W tej chwili mają tu na ekranie za sobą. Do tej gry, gdy ona powstała, właśnie był komiks w Krainie Borostworów. Oprócz tego brakuje mi jeszcze bodajże dwóch numerów. Nie mam na pewno zeszytu pod tytułem Skarby Mirmiła i czegoś jeszcze.
Wydawało mi się, że nie mam trzech, ale już się upewnimy, bo tutaj w zeszycie Festiwal Czarownic mamy właśnie pełen spis. Brakuje mi na pewno Skarby Mirmiła, W Krainie Borostworów i Mirmir w opałach. Mam urodziny Milusia. Zamach na Milusia. Nie mam urodziny Milusia. A więc tych trzech komiksów mi brakuje. No i chyba teraz pod wpływem <laughs> właśnie kanału Penczarda sobie je kupię. Była mowa u Penczarda, że one by niedawno, że te komiksy niedawno były w Biedronce. Jakoś to przegapiłem, ale nie jest je trudno kupić i można je kupić zarówno w wydaniach tych nowych, egmontowskich, jak i w tych starych, oryginalnych. No tylko tu oczywiście kupując stare komiksy trzeba się liczyć, że stan może być gorszy. Choć akurat te, co kupiłem stare, tutaj mamy Woje Mirmiła rozprawę z Danichem, to jest mocno zniszczone, ale to są moje komiksy. Tutaj Złoty Puchar, mimo że wielokrotnie czytałem, ten moje wydanie jest w sumie w niezłym stanie. No ale tak jak Wam już pokazywałem wcześniej, zarówno szranki i konkursy, choć szranki i konkursy trochę bardziej zniszczone, w szczególności na okładkach, bo w środku jest wszystko w porządku, ale kupiłem, powiem Wam, piękne wydanie Złotego Pucharu, to pierwsze wydanie, naprawdę bardzo ładne i w bardzo dobrym stanie i co ciekawe za bardzo niską cenę. Więc mi się udało, jeszcze się zastanawiam więc, czy te trzy brakujące komiksy kupię sobie w wersji oryginalnej, czy w tej takiej upiększonej wersji Egmontu. No i chyba w końcu po latach skompletuję całą serię. Oczywiście, jak mówię, dowiedziałem się paru ciekawych rzeczy o komiksach i o tym świecie Kajka i Kokosza. Tu się bardzo wiele zmieniało. Te pierwsze komiksy, które powstawały tak u Christy pod wpływem chwili, zmieniał się też świat. W pierwszych komiksach Złoty Puchar mieszkańcy Mirmiłowa rywalizują z czarnymi trójkątami. Potem od któregoś momentu, bodajże od szkoły latania, o ile się nie mylę, pojawiają się zbójcerze, tak? Którzy tak, od szkoły latania mamy już zbójcerzy, którzy potem będą głównym przeciwnikiem Mirmiła i jego wojów. Naprawdę, naprawdę świetne komiksy, świetna kreska. No i przede wszystkim bardzo fajny humor. Dla dzieciaka to było coś wspaniałego, ale myślę, że nawet człowiek dorosły może te komiksy poczytać. Dowiedziałem się, że powstał ostatnio nowa część przygód Kajka i Kokosza. W tej chwili zapomniałem tytułu.
Coś o hegemonie, ale zajrzałem do internetu, no jednak jest to całkiem inny sposób rysowania. Jak wiemy, Janusz Christa już nie żyje, zresztą od roku 90, kiedy to stworzył ostatni z komiksów, czyli Mirmił w opałach, już nie rysował, miał podobno problemy z oczami, więc te nowe historie w jego wydaniu nie powstawały. To nowe wydanie no, ma takie raczej słabe recenzje w internecie. Może przeczytam sobie, ale chyba w formie raczej tej takiej cyfrowej niż zakupu zeszytu, choć można go kupić w internecie i nawet bardzo tanio, bo po niecałe 15 zł. No zobaczymy. W każdym razie to tyle, co mam wam do powiedzenia o Kajku i Kokoszu. Oczywiście kto nie czytał, zachęcam do przeczytania. Nawet w tym wieku 30 paru lat, bo historia jest naprawdę świetna. Znalazłem też kilka fajnych linków do takich no, archiwalnych dość materiałów na stronie kz.pl. Jest to strona o komiksach, natomiast trzeba dobrze w archiwum poszukać, żeby znaleźć właśnie taki numer z 2003 roku, gdzie jest mocno i bardzo ciekawie opisana zarówno historia powstania komiksu, jak i historia, taki można powiedzieć skrócony życiorys Janusza Christy, jak i ewolucja pewnych postaci w komiksie. Pokazane są też pewne nieścisłości, takie jak na przykład fakt, że w serii Szranki Konkursy, tutaj mamy go nawet na okładce, jednym z głównych bohaterów jest rycerz Wit. Potem w kolejnych częściach go nie ma. Pojawia się ponownie w komiksie Na wczasach, a nieścisłość polega na tym, że Kajko i Kokosz na wczasach nie znają rycerza Wita, mimo że mieli z nim do czynienia właśnie w szrankach i konkursach. Tak mówię, no bardzo wiele się zmieniało. Zmieniała się postać na przykład czarownicy Jagi, która zaczyna w tych pierwszych komiksach Złoty Puchar jako ciotka Kokosza Zielacha. Potem pod wpływem wielkiej miłości przemienia się w czarownicę Jagę. No i dużo, dużo tutaj postaci ewaluowało. Wszystko właśnie znalazłem w bardzo ciekawym opisanym artykule na ten temat. No więc można powiedzieć, że dzięki temu, że postanowiłem nakręcić ten odcinek, dowiedziałem się czegoś nowego. Więc może linki do tych archiwalnych artykułów, bo jak mówię, w samych jest je trochę ciężko znaleźć, a trafiłem na nie przez przypadek, więc też może tutaj pod spodem zamieszczę. Dobra, słuchajcie, to na dziś byłoby tyle. Natomiast w kolejnej części poświęconej komiksom chciałbym wam pokazać Thorgala. Thorgal wywarł chyba na mnie dużo, no na pewno większe wrażenie niż Kajko i Kokosz wtedy, gdy byłem dzieciakiem. Miałem taki okres, że czytałem te komiksy Jeden za drugim. Oczywiście nie miałem swoich komiksów, tak jak mówię, wtedy było ciężko je dostać. Swoje komiksy kupowałem w kiosku Ruchu. <laughs> Nie było Empików, nie było internetu, nie było Allegro, więc jak coś się pojawiło w kiosku, to kupowałem. Tak jak mówię, przez przypadek kupiłem na przykład Kajtka i Koka, bo myślałem, że to będzie komiks o Kajku i Kokoszu. Ale no miałem problem, na przykład chciałem Złoty Puchar, część pierwszą, nigdzie nie mogłem tego komiksu dostać. Dziś oczywiście możliwości są o wiele większe. No i dlatego tą kolekcję można uzupełnić. Thorgal wywarł, jak mówię, na mnie dużo większe wrażenie. Przeczytałem w pewnym momencie praktycznie wszystkie dostępne części. Zrobiłem to za pośrednictwem biblioteki w wieku, nie wiem, 9-10 lat. No, ten komiks wywarł na mnie straszne wrażenie i o tym chciałbym porozmawiać w następnym odcinku. Na dziś to tyle. Dziękuję Wam za uwagę.